Okej, dziękuję za miłe przyjęcie mnie z powrotem w poprzednim filmie i nie chcę was podpuszczać, ale nie dacie tutaj rady przebić 1500 lajków. Ni chuj.
Oficjalnie zaczynamy edycję na... Nie wierzę, doszedłem do granicy mapy, a... Oficjalnie zaczynamy edycję na MCHC. Say hello.
Open eye,
Zajebioza.
feel the waves cut through me.
Ty... A kurwa! Chuju jebany. Dobra, spierdalam stąd.
Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.
No, to ty teraz, gościu! Łatwo! Łatwo, no uciekaj, uciekaj! Uhuhuhuhuhuhuhu. Easy, pierwszy frag! Siemano. Uhu. Martin? Czuję jakiegoś kumpla.
Can make me move.
Nagram sobie jeszcze takie fajne ten.
You can make me move. Can make
O, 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 o. Ktoś tu musi być. Proszę. Nie? No dobra. Grzybek! O ty. Ty no nie gadaj, że go nie dogonię. Kurwa. No nie gadaj, no. Lol.
Gdzie jest ten typ? Ktoś mi może zdradzić? Czy to jest taki render distance chujowy, czy kurwa... Ha, on co zniknął, no. Okej, dobra, jednak to jest. Oj, biedna Steve'a. BUM, kurwa! Aha, typ ma ochronę, nagle mu się pojawiła, tak? No to fajnie. Dawaj, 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 masz pelerynkę zagraniczną, dawaj, let's go, let's go. PvP, PvP, wędka, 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 wędka. Dajesz, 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 o, dajesz, dajesz, dawaj, chcę cię zjechać. O, będzie ostro.
Ten vlogi opowiada, wiecie.
Czekaj, bo mam akcję, mam akcję.
No dobra, dobra, sorry.
Ej, dobra. Jestem.
No.
A! To ty z plantów na mnie kampi, tak? Pietrek, to czekajcie, muszę na jeden z... A!
Kto tam napierdala w klawiaturę? O!
Adlek.
Drrrr.
No.
Nie. Tak, bo ja to...
Małysz! Czekaj, czekaj, czekaj.
Napisałem do tego Blanta głupiego. Jak to na spawna na paluchu.
Ej, na czacie ktoś...
No ty... <laughs> Czemu kopię na jednej stoniarce?
Trzech, czterech typa. Kocham Natalkę.
O! <laughs> Zobaczę, co tam jest.
Wyjść nie wyjdzie.
Ej, boję się.
Tu jest stoniara, tu jest stoniara. Czekaj, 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 spokojnie, spokojnie.
Ja coś tu... Ej, Adam, weź albo nie, troszkę tak.
Ty biega koło mnie. Fuck!
Kurde, jakbyś coś tam miała tego. Bym killa schował, bo na czterech.
Na pewno są enchantowani.
To nie wbijamy, no jest no nas trójka, ich jest 10.
Tak? To spierdalamy.
To nie ma prawa wyjść. Można waypointa zrobić, tyle.
Oni idą w naszą stronę.
Nie, oni mieli tunel obok nas, więc
Żegnałeś Inwi, czy co?
Czekaj, czekaj.
Ej, weźmy większość naszej gildii i chodźmy tutaj.
to trzeba odbiec do się
Zapisz kordy, zapisz kordy.
Zrobiłam waypointa, zrobiłam.
Puściłaś shifta?
Nad ich banią.
Typ się do mnie kopie, typ się do mnie kopie.
Do nas też.
Nie widzę cię.
Uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie.
Jebali się w ciebie, tam wszyscy pobiegli po ciebie.
Gdzie się?
Uciekaj, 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 mówię.
Ale spierdalamy stąd, chodź.
No chodź.
<laughs> Zosia zabiła.
Easy, easy.
Okej, dzięki za oglądanie. Widzimy się już w następnym odcinku z Nocnego Andrzeja. Kto jeszcze nie zostawił łapki, niech zostawi. Ładnie proszę.